Dzień dobry wiosno. Ale napierdzieliło śniegu. Zobaczcie. Z dziesięć centymetrów. I trzeba jechać zawieść tą kukurydzę. Tą kukurydzę nakoszoną wczoraj. Odpalimy fendę, trzeba go trochę odśnieżyć. Zapali. Świece się jakieś grzeją, widzę. Chyba. Tak. A, sprzęgło. Pięknie odpalił. Bardzo ładnie. Teraz pytanie, czy ja się tym zawrócę tu na tym śniegu. Włączymy przedni napęd. Ręczny. Tak, nie jestem przyzwyczajony. W John Deere nie zaciągam. Wow. Jak ja ją tam wepchnę do tyłu, czy ja ją wy wytargam? Stamtąd? O, to jest pytanie. E, powinienem wytargać. Tylko za bardzo mi... Tylko za bardzo mi ucieka tam na płot. W lusterku nie widzę. Opcha mnie! Aha.
A, minąłem się. Dobra. Powinien się już to wyrobić. A i idzie jakoś. Światełka. Jedziemy. No, w takich warunkach jeszcze nie jeździłem. Fendtem. Powiem wam, że do drodze jest tragedia. Służby... Służby nie wyrabiają się. Mi pcha tyłem. Muszę uważać, bo mi pcha tyłem y, tył ciągnika przyczepa. Nie wiadomo, czy to na przednim na P... O, widzicie? Trzeba na przednim napędzie chyba jechać. I hamować przy przyczepu. Masakra. Ujeżdżony śnieg, już widzę. Dobrze, że tam jeszcze te, tamte to są tandemy, to jednak ciągnik obciąża. Dobra, już wyłączę ten przedni napęd. Oho, wyłączyłem i <laughs> nie jedzie, kurde. Grzebie się. Dobra, jakoś idzie. Ile śniegu napieprzyło, ja pierdzielę. Teraz to będziemy musieli czekać, żeby to stopniało, tym bardziej, że to już jest koniec listopada. Jakiejś tam wyśmienitej pogody pewnie nie będzie, żeby to puściło. O, je, jest pługo, piaskarka pojechała. Śnieżają.
Masakra. Dobrze, że tu jakieś płaskie tereny, bo nie wiem, jakby gdzieś jakieś z górki było, czy pod górkę, no to nieciekawie było, powiem wam. Dobrze, chociaż przestało padać. trzysta dwanaście. Tak, dobrze mówię, to trzysta dwanaście? Tak. Znaczy tysiąc, niecałe tysiąc siedemset obrotów, czterdzieści dwa na godzinę. Ten czyściutki. Nie trzeba było go odśnieżać, bo stał pod wiatą. Tu nie ma plandeki na niej. No jeszcze i tą małą taczkę opróżnimy i tą. No i tyle. I przestój, nie wiadomo ile. Eee, co mogę wam powiedzieć? Chyba trzeba będzie się brać za orkę. No bo tylko to się chyba da robić. Mulczerem nie da się robić. Za dużo śniegu. Chyba pójdzie orka. No tutaj śnieg zalega, to powolutku ja sobie jadę. No a to co bym miał orać, to tutaj osiem hektarów. Tutaj był poplon. Dajcie telefon. Halo? Mamy kolejkę. Jeszcze Michał przyjechał tą taczuszką. No i czekamy. Ale zobaczymy jeszcze wilgotność tutaj na przyczepie. No ta przyczepa była odkryta. A na tamtej było na skupie trzydzieści osiem wilgotności. To duże V. dwieście osiemdziesiąt. Zaraz zobaczymy. Ale mokra jest. Czuć pod ręką. dwadzieścia dziewięć i cztery. No z wierzchu może wziąłem. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie na skupie.
Przyjechał tutaj przede mną taką Valtrą z tandemką szesnastką Metaltech i na bok kipruje, bo z tyłu ma przyczepę jeszcze. I po robocie nakryję jeszcze tą, żeby tu nie zapadało. I czekamy, nie wiem na co, <laughs> znaczy no na co, no na pogodę aż śnieg stopnieje albo nie stopnieje, nie wiem <laughs> co będziemy dalej robić. No a na swojej przyczepie, znaczy na Omedze miałem wilgotność trzydzieści sześć procent. Czyli wczoraj jak sprawdzaliśmy, yy, tak, wczoraj sprawdzaliśmy Dramińskim, yy, tym takim mielonym, to pokazało trzydzieści sześć, mój pokazał dzisiaj dwadzieścia dziewięć, ale ogólnie jest trzydzieści sześć było. Yy, trzydzieści sześć, a na tej przykrytej, o tutaj plandeku trzydzieści osiem, czyli jednak te, co były odkryte, miały mniejszą wilgotność. Dobra, to by było w sumie chyba na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.